Gaza, gazik, chusta, ciało obce, czyli co można zostawić w pacjencie. Dzień dobry, nazywam się Jolanta Budzowska i jestem radcą prawnym. Od ponad dwudziestu lat pomagam osobom poszkodowanym uzyskać odpowiednie odszkodowanie w sprawach o błąd medyczny. To jest podcast, w którym dzielę się przemyśleniami i przykładami prosto z życia, a właściwie najczęściej już prosto z sali sądowej, bo to jest miejsce, gdzie moja pomoc osobom poszkodowanym najczęściej się materializuje. W tym odcinku podcastu opowiem Ci o moich spostrzeżeniach dotyczących nieprawidłowego przebiegu operacji, a konkretnie o tym, że relatywnie często podczas operacji gubi się w pacjencie rzeczy, elementy instrumentarium, które nie powinny zostać w ciele pacjenta po operacji. Niektóre sytuacje, z którymi się ostatnio zetknęłam, są tak nieprawdopodobne, że wręcz trudno w nie uwierzyć. Bo jak często pacjent znajduje w swoim ciele ciało obce? Nadal nie tak rzadko niestety. I to mimo wszywania do gaz nitki R T G. Taki znacznik, jak zapewniają producenci, zmniejsza ryzyko pozostawienia materiałów opatrunkowych w ciele pacjenta. Tak zwana chusta w brzuchu jednak wciąż nie jest rzadkością. Stale więc zdarza się, że pacjenci po wielu miesiącach od zabiegu wyczuwają u siebie guzy. Te rzekome guzy potem, podczas kolejnej operacji, okazują się na przykład ciałami obcymi, cudzysłów, o wyglądzie kompresu gazowego, koniec cudzysłowia. Czyli mówiąc wprost, jest to tak zwana chusta w brzuchu. To, co lekarze wyjmują z jamy brzusznej pacjenta podczas kolejnej operacji, rutynowo trafia do badania histopatologicznego. Patolog opisuje wtedy, że na przykład pacjentowi usunięto ciała obce, chusty gazowe operacyjne, otorbione obecnie w guzach otorebkowanych zawierających ropną wydzielinę. Czyli badanie histopatologiczne i wszystko już jest jasne? Owszem, wynik badania histopatologicznego takiego usuniętego ciała obcego przydaje się w sądzie. Bywa jednak, że nie wystarcza. Czasem szpitale domagają się okazania sądowi i stronom usuniętej przed laty chusty. Hmm, chyba nikt z nas nie chciałby tego zobaczyć. Argumenty, że jest to materiał biologiczny, który musiał zostać zutylizowany, nie zawsze trafia do przekonania pełnomocnikom. Sądom już na szczęście na ogół tak. Swoją drogą chciałabym widzieć miny zgromadzonych na sali sądowej podczas przeprowadzania dowodu z oględzin chusty. Szczególnie takiej, która przeleżała się kilka miesięcy czy lat w brzuchu pacjenta. Wrażenia węchowo-wzrokowe z pewnością bezcenne.
Zakładając więc, że samej chusty nie ma w zwyczaju zachowywać, to co może zrobić pacjent, aby zwiększyć swoje szanse w procesie o błąd w leczeniu? Jak wykazać, że to w tym, a nie innym konkretnie szpitalu doszło do nieprawidłowości podczas operacji i że to tu, a nie gdzie indziej pozostawiono chustę w brzuchu? Jeden, dosłownie jeden raz widziałam doskonale przygotowany materiał dowodowy przez klienta. Po usunięciu gazy została ona dokładnie sfotografowana i zwymiarowana, i to przez lekarza z jego własnej inicjatywy. Pacjent, a potem mój klient, zachował jednak nie tylko zdjęcia, ale też poprosił lekarza o to, aby zachowano chustę. Tak, taki materiał zdjęciowy zdecydowanie może być przydatny. Czasem nawet na tej podstawie udaje się ustalić producenta gazy, a potem to już po nitce do kłębka. Zwykle jednak nie ma zdjęć usuniętych chust. Na ogół nikt z zespołu operacyjnego wykonującego operację naprawczą nie pomyśli, aby przynajmniej od razu nie wyrzucać usuniętej gazy. Wtedy mimo, że sprawy związane z pozostawionym ciałem obcym wydają się być proste jak dwa razy dwa, na sali sądowej może nie być łatwo. Hmm, a może lekarz mógłby być świadkiem? Na taki właśnie horror udowadniania, że nie jest wielbłądem i że sama sobie gazy do nogi nie włożyła, narażona była pewna pacjentka po operacji żylaków. Jakkolwiek lekarze się długo zastanawiali, jak mogło dojść do pozostawienia w jej nodze gazika, to fakty były oczywiste. Pacjentka przeszła tylko dwie operacje, jedną na żylaki, a drugą niedługo potem na cięcia ropnia, który się utworzył właśnie w związku z tym, że rana się nie goiła, bo pozostawiono w niej gazik. Jak to barwnie określił lekarz, który zeznawał jako świadek i który nacinał ropień, w trakcie wizyty powódki w poradni rana była zaszyta. Żeby coś włożyć do tej rany, to trzeba by siłą rozerwać ranę. W tej sytuacji nie było już wątpliwości, kiedy pozostawiono gazik w ranie. Osobny temat to rozmiar wyrządzonej pacjentowi krzywdy. Czy proponowane przez ubezpieczycieli szpitala na otarcie łez kilka tysięcy złotych zadośćuczynienia na pewno jest odpowiednie? A może rzeczywiście? Bo wydawałoby się znalezione, usunięte, nie ma problemu. No, może poza bagatela dodatkowym zabiegiem operacyjnym?
Nic bardziej mylnego. W przypadku nietypowych powikłań brzusznych pierwszą myślą lekarzy często jest, że łatwo wyczuwalny guz to nowotwór. Pacjent dostaje kartę D I L O z podejrzeniem nowotwór o niepewnym lub nieznanym charakterze. U jednej z moich klientek długo diagnozowano potworniaki. Potem okazały się być pozostawionym wcześniej podczas operacji ginekologicznej materiałem operacyjnym. Inny mój klient przeszedł operację barku. Wyobraźcie sobie jego przerażenie, gdy jakiś czas po operacji zauważył, że z rany, która już wcześniej nie chciała się prawidłowo goić, wystaje kawałek białego materiału. Został rozpoznany jako sporych rozmiarów gazik operacyjny. Natychmiastowy zabieg usunięcia ciała obcego z rany niestety nie zakończył leczenia. Stan zapalny wywołany przez pozostawioną wcześniej w ranie gazę utrzymywał się wiele miesięcy. Nie doszło do wzrostu kości. Jak zatem wycenić traumę, przez którą przeszli pacjenci ofiary przemęczonych czy roztargnionych instrumentariuszek, które nie doliczyły się zużytych podczas operacji gazików? Pytanie retoryczne. Wszyscy wiemy, że zadośćuczynienie za błąd pielęgniarki, błąd instrumentariuszki, błąd lekarza ma być odpowiednie. O odpowiedniość zadba oczywiście sąd, ale wcześniej poszkodowany pacjent musi dostarczyć sędziemu argumentów. Jakich? O tym opowiem już innym razem. Można też w poszukiwaniu odpowiedzi zajrzeć na mój blog i przeczytać wpis, czy zadośćuczynienie za błąd lekarski jest karą dla lekarza. To wszystko, co miałam Ci dziś do powiedzenia na temat ciał obcych pozostawionych w ciele pacjenta po operacji. Zapraszam Cię do odwiedzenia moich blogów Błąd przy porodzie i Pomyłka lekarza, które łatwo znajdziesz wpisując w wyszukiwarkę moje nazwisko Budzowska oraz słowo blog. Zachęcam Cię też do podzielenia się tym podcastem ze swoimi znajomymi w mediach społecznościowych i w każdy inny sposób. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Mówiła Jolanta Budzowska.